Cześć, z tej strony Zigger, witam wszystkich bardzo serdecznie na omówieniu trzeciego odcinka pierwszego sezonu serialu The Walking Dead Dead City. Oczywiście przypominam, że dzisiaj o godzinie 20:30 odbędzie się live, na którym zanalizujemy sobie zwiastun do odcinka czwartego. I jeżeli podobają wam się moje materiały lub po prostu chcecie być na bieżąco ze wszystkimi informacjami ze świata The Walking Dead, możecie zostawić teraz łapkę w górę i subskrypcję, a już bez przedłużenia przejdę do omówienia. A zatem tak, odcinek zaczynamy od Ginny. Ale to flashback, dokładnie tak, do jej historii i Negana, a przynajmniej do części tej historii. Podobne coś mieliśmy w poprzednim odcinku, tylko wtedy mieliśmy flashback do historii właśnie Maggie i Hershela, jak się dogadywali przed jego porwaniem, a raczej jak się nie dogadywali. Niemniej jednak wracając, tutaj mamy coś podobnego, no i w zasadzie widzimy, że tutaj też jest trochę podobnie, to znaczy trochę się właśnie Negan nie do końca dogaduje z Ginny, szczególnie, że ona teraz w sumie wyruszyła i narażała swoje życie w poszukiwaniu pluszowego dinozaura, zabawki. I cały czas mówi do niej, że musi zacząć coś mówić, żeby w końcu zaczęli się jakoś dogadywać. I się o to wścieka, no ale ostatecznie postanawia pomóc jej odnaleźć zabawkę. I do tych flashbacków jeszcze sobie wrócimy, bo teraz przechodzimy do teraźniejszości, gdzie no właśnie, pamiętamy, jak Ginny wykradła ten motor i odjechała nocą z tej osady, do której wysłała ją Maggie. No i właśnie przyjechała tuż pod sam Manhattan. No i dosłownie wsiadła do jakiegoś pudła i przepłynęła. Trochę to śmiesznie wyglądało. No ale tak, właśnie w ten sposób dostała się również na Manhattan. Oczywiście by wrócić do Negana, bo za nim tęskni. A my w tym momencie przenosimy się właśnie do Maggie, Negana, Tomaso i Amai, bodajże tak się nazywała, którzy widać, że polują na jelenia. Tak, ten jeleń nadal nie wyglądał zbyt dobrze, w sensie widać było, że cyfrowo wygenerowany i sztucznie wyglądał jak cholera. Ale i tak lepiej niż The Walking Dead. Pamiętamy tego jelenia, jak Rick z Michonne byli, nie? W tym siódmym czy tam ósmym sezonie to było takie sztuczne, że opanie. Niemniej jednak potem, gdy już go oprawili, no to przy okazji taką mamy małą scenę, gdzie w sumie Negan się pyta, czy może dostać jakąś maść, czy coś tam po prostu na rany, bo pamiętamy, że sobie rozciął całą dłoń od walenia głową tamtego typa w szybę i mówienia knock knock. <laughs> Ale Luther mówi, że nie i widać, że jest jakaś spina między nimi, która później zostanie nam wyjaśniona, ale to później. A w międzyczasie słyszymy, jak właśnie Tomaso i Amaya właśnie mówią całe swoje origin story, czyli że byli dzieciakami, kiedy pojawił się ten wirus i że było im ciężko i łudzili się, że wojsko coś zrobi, pomoże, ale tylko po prostu przyjechali po to, żeby zniszczyć mosty i zasypać tunele, żeby zostawić ich tutaj w środku. Ale jakoś dawali sobie radę, dopóki nie zjawił się Chorwat. No i wszystko się nie zepsuło. Dodatkowo wspomina o tym, że tylko i wyłącznie jednej osobie udało się uciec z tego całego więzienia Chorwata. No i tak to właśnie wygląda. W międzyczasie widzimy, jak już Ginny dopłynęła na ten Manhattan.
Ale do niej sobie też za chwilę jeszcze wrócimy. Następnie widzimy, jak już nasi bohaterowie obserwują budynek, do którego właśnie będą musieli się dostać, czyli tą główną siedzibę Chorwata, czyli tą całą arenę, ten ring bokserski, który jest w środku. No i tutaj, no właśnie, Tommaso w zasadzie sam się tutaj przyznaje, że to on właśnie uciekł, że to jemu zdołało się uciec stamtąd i że w sumie sam nie wie, czy powinien teraz tam iść i czy powinien narażać swoich ludzi na to wszystko, bo to jest ryzykowne i już wtedy ledwo udało mu się ujść z życiem. Niemniej jednak tutaj właśnie słyszymy, jak Maggie mówi, Maggie w zasadzie Negan też przy okazji wspominają właśnie o w sumie sobie, tak naprawdę. To znaczy Negan mówi, że znał kiedyś podobnego gościa, który też stworzył takie sanktuarium, no ale ludzie mu się przeciwstawili i go pokonali. No to oczywiście mówił o samym sobie i mówił o tym, że oczywiście Maggie go pokonała. No właśnie, dosyć taka interesująca to była scena. Niemniej jednak powiedzmy, że to w miarę przekonało Tommaso, bo sam powiedział, że pogada jeszcze z resztą. No ale widać, że raczej będzie chętny. I dokładnie w tym momencie widzimy, jak jakieś auta wjeżdżają do tej całej areny. No i to są właśnie auta, w których jest Perli, który zostaje przeprowadzony przez jakieś laboratorium i doprowadzony do jakiegoś VIP-owskiego pokoju, gdzie widzi tylko ring i ludzi, którzy szkolą się w walce albo coś tam innego robią. No właśnie, przy okazji, jeżeli chodzi o to laboratorium, to też mamy tutaj wyjaśnione, o co chodzi, ale to też zaraz. Bo następnie właśnie widzimy, jak już wszyscy sobie obmyślają cały plan przy stole i tutaj właśnie Maggie rzuca, że użyją Negana, żeby go wywabić i tutaj mówi o tym, że Negan kiedyś znał Chorwata. I właśnie tam Luther się wpycha, że w takim razie skąd mamy mu ufać. No a ona sama mówi, że on odstrzelił mu ucho, więc widać, że nie są przyjaciółmi, że się nie dogadują. No i postanawia, że można w sumie użyć Negana, żeby wywabić właśnie Chorwata, potem go po prostu dopaść, wymusić z niego informację, gdzie jest Hershel, a potem zabić. Dokładnie tak. No ale w sumie słusznie Lutherowi coś tutaj nie gra, no bo w sumie dlaczego ma pomagać obcej kobiecie, której rzekomo ukradziono dziecko, znaczy porwano. Plus sam mówi, że skąd wie, czy to się uda, skoro Negan chciał go zabić, to skąd wie, że przynajmniej to zadziała, prawda? No w sumie słusznie mówi, no ale wtedy też Negan wtrąca od siebie, że spokojnie, odpocznijmy chwilę, przemyślmy to. No i tak naprawdę w tej scenie widać, że w sumie Tommaso, Maja i parę innych osób chętnie by się zgodziło, ale Luther chyba i tylko chyba on ma jakieś wątpliwości. Niemniej jednak chwilę później przenosimy się na ring, oczywiście, tam gdzie jest Perli przykuty i widzimy tutaj jakiegoś kelnera, można tak powiedzieć, bo przynosi jedzenie, stawia wino, zapuszcza muzykę, no i Staje obok. No i wtedy właśnie wchodzi Chorwat, który tutaj w zasadzie też mówi o tych właśnie zombie, tak? I tutaj dla mnie to zabrzmiało trochę dziwnie, absurdalnie, ale on powiedział, że z tych zombie, które są w kanałach, oni w jakiś sposób są w stanie wytaczać jakieś substancje, jakiś metanol albo coś innego i z tego mogą robić czyste paliwo. Ja miałem takie... Co? W sensie nie znam się na tym i absolutnie nie mam żadnego pojęcia, o co chodzi, ale mielą zombie, co robią z nich... Nie wiem, dziwnie to po prostu zabrzmiało. Nie znam się na tym, jak ktoś się na tym zna, może napisać, czy to byłoby możliwe. Ale dla mnie to brzmi trochę absurdalnie. Trochę mi się to też skojarzyło chyba z szóstym sezonem Fear, gdzie używali zwłok do urzeźniania gleby, zwłok trupów. I potem hodowali na tym <laughs> ziemniaki albo jakieś inne rzeczy i to jedli. To tutaj co, mielą zombie, robią z nich paliwo? No nie wiem. Może ma to sens, ale dla mnie brzmi to trochę dziwnie i absurdalnie. I jeszcze a propos tych zombie, to jeszcze sobie na chwileczkę też do nich później wrócimy, ale to zaraz. Niemniej jednak tutaj widzimy tego Chorwata, który w jakiś sposób oczywiście próbuje dotrzeć do tego Perliego i zmusić go do gadania, ale widać, że on nic nie chce, więc Chorwat sobie stwierdzi, że coś sobie zje, ale okazuje się, że zauważa larwę w swoim mięsie. No i tak się wkurza na kelnera, że oczywiście rozwala mu łeb o barierkę, przedtem oczywiście każąc mu połknąć kluczyk do kajdanek właśnie Perliego, no bo też widział, że Perli nie jest skłonny do rozmowy. W sumie nieźle to przemyślał, zważywszy na to, co się wydarzy później. No i cóż, i do Perliego, i do Chorwata jeszcze sobie później wrócimy, bo na tym się ta scena kończy. Następnie właśnie widzimy Maggie, która przegląda sobie stare zdjęcie. Jeszcze raz mi musicie przypomnieć o Hershelu i o Glenie. Ech. Tak czy siak dosiada się do niej Negan. <clears throat> No i rozmawiają sobie właśnie o tym i tutaj Maggie jeszcze raz mówi właśnie, że nie dogadywała się z Hershelem i ostatni raz, kiedy się właśnie widzieli, to no, pokłócili się dosłownie. I to tak nie chciałaby, żeby to był ostatni raz, kiedy się widziała właśnie z Hershelem, żeby to się zakończyło kłótnią i potem się okazało, że on już, no właśnie. A Negan również streszcza swoją historię o Eni. Dokładnie tak. I szczerze mówiąc nie spodziewałem się, że czegoś o niej się dowiemy, ale wychodzi na to, że żyli sobie razem. I no właśnie, pewnego dnia Eni poszła do miasta tego Nowego Babilonu i no nie wróciła na noc, więc no Negan coś wyczuł, poszedł jej szukać i okazało się, że została napadnięta, pobita i no właśnie, raczej wszyscy się domyślamy co jeszcze. No i kazała Neganowi nie robić nic głupiego, no ale jak to on oczywiście dopadł tych gości, się okazało, że to piątka ludzi zrobiła, no i ich zabił. Tak w skrócie. No a potem oczywiście sprawy się skaszaniły, więc musieli uciekać po prostu stamtąd i wysłał Eni razem z dzieckiem do jakiegoś pociągu, którym kazał im odjechać i powiedział, że do nich dołączy, ale nigdy tego nie zrobił. Szczerze mówiąc, dlaczego tego nie zrobił? Być może dlatego, że po prostu Bał się samego siebie albo stwierdził, że lepiej im będzie bez niego. Może. A może dlatego, że poznał Ginny? Ciężko stwierdzić. Ale raczej to pierwsze. Niemniej jednak to też ciekawe, czy będzie jakaś szansa, że zobaczymy Annie, ale wątpię raczej, skąd bym miała wiedzieć, czy nigdy nic na Manhattanie. Zresztą no właśnie. Ale w sumie kto wie. Tak czy siak, no tak, od tak taka smutniejsza scena. No a w międzyczasie widzimy Ginny, która oczywiście jest już w mieście i ucieka od tych wszystkich zombiaków. No i upuszcza swojego pluszowego dinozaura. Super. I dokładnie w tym momencie mamy kolejny flashback, gdzie w zasadzie tam Negan mówi, że już tyle czasu szukają tego pluszaka, że no wiadomo, nie będą mogli tak zawsze robić. No i ogólnie widzimy też całą ich relację w tych wszystkich flashbackach, bo będzie jeszcze jeden. Strasznie taka ojcowska to jest relacja pomiędzy Neganem właśnie i Ginny, mimo iż to nie jest jego córka. To strasznie to tutaj czuć i w sumie może nawet dobrze, że tutaj będzie miał w tym serialu taką osobę, bo pamiętamy właśnie, że w The Walking Dead też było trochę podobnie z Lydią, właśnie córką Alfy, ale nie do końca chcieli cisnąć taką relację właśnie rodzicielską pomiędzy nimi, no bo planowali ten spin-off, to pewnie raz, a dwa, no to byłoby trochę dziwne, prawda? Bo w końcu Negan zabił Alfę, a to była jej córka. No tak czy siak wracając, fajnie, że mamy taką relację tutaj. I naprawdę widać, że Neganowi cholernie zależy na Ginny, a Ginny cholernie na Negana, na Neganie. No ale wracając jeszcze, po flashbacku widzimy, jak ktoś, jakiś gościu albo typiara, ciężko stwierdzić, podnosi właśnie tego pluszaka, zabiera go ze sobą i idzie dalej. Oczywiście jak się później dowiadujemy, Ginny śledzi tą osobę. No i wtedy przenosimy się tak naprawdę znowu do Thomasa, Maggie, Negana i całej reszty, którzy siadają przy stole i zaczynają nucić. I jednocześnie wyjmują jakieś różne swoje prywatne rzeczy. I nie wiem, jakaś religia, nie wnikam. A w międzyczasie widać, jak Chorwat zapowiada kolejne show i kolejną walkę na ringu, tak? Jako taką rozrywkę. W sumie trochę takie bardziej takie wysokobudżetowa wersja tego, co robił gubernator, o, tak powiem w skrócie. Tak czy jak przyprowadzają Perdiego, Chorwat się pyta, czy ma jakieś ostatnie słowa, on nic nie mówi, więc po prostu wkłada mu łeb do butli, znaczy do maski, z której dosłownie wdycha tamtego trupa. W sensie tam obok była beczka z tym trupem, którego zmienili w tym laboratorium i tam ludzie się wdychali z niego. Zrobili z człowieka na dragi, nie? XD. Nie ma to jak sobie wąchnąć starego kumpla po jego śmierci. Nie wiem, to dziwne to było. Nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens. Jak ktoś się na tym zna, to może powiedzieć, bo dla mnie to trochę absurdalne, nie?
Ale wracając, a później oczywiście został wysłany na ring. No i widać, że mu się kręci w głowie, no bo się nawciągał. No właśnie. Niemniej jednak dosyć sprytnie podchodzi do zombiaka i po prostu chwyta go tymi kajdankami i dosłownie odrywa mu łeb od ciała, po czym orientuje się, że to jest ten sam kelner, dosłownie ten kelner, któremu właśnie ten Chorwat wsadził klucz do gardła i kazał połknąć, więc rozkrawa mu brzuch i wyjmuje kluczyk, jednocześnie uwalniając się. No i potem Chorwat wpuszcza kolejne zombie, które on zabija z łatwością. No a Chorwat tylko się na to przygląda, ponieważ załatwił je butem, ale najpierw chciał zdjąć lewy but, czego nie zrobił, i ściągnął prawy i nim załatwił resztę. Więc Chorwat coś zaczął podejrzewać. I do tego też sobie za chwilę wrócimy, bo to będzie dalej oczywiście kontynuowane. Następnie wracamy do Maggie i do Thomasa. Tutaj mamy tą rozmowę między nimi. I w zasadzie tam sam Thomas mówi, że... Jak to on dokładnie powiedział? Właśnie się zastanawiał, czy dobrze byłoby mieć dziecko, ale Amaja właśnie mówiła, że to zbyt ryzykowne, szczególnie w tym mieście. I to było czuć, jakby tak sam Tomaso chyba chciał mieć dzieci, co nie? Z nią. <laughs> Niemniej jednak Maggie mu odpowiada, że jasne, to jest niebezpieczne, ale dlatego warto walczyć, żeby to zmienić. Oczywiście nawiązanie do tego, żeby jeszcze bardziej go przekonać, żeby pomógł jej zabić Chorwata. No a w tym momencie właśnie przychodzi babka, się okazuje. Ta, co właśnie wzięła tego pluszowego dinozaura, tą zabawkę. No i tutaj Maggie ją zauważa i mówi, że o, ja znam kogoś, kto lubi takie zabawki, więc ona daje mu tego dinozaura, a Maggie tylko i wyłącznie się tak patrzy. No i dobrze wiemy, co to było, oczywiście klasyczna zagrywka Maggie. Wystraszyła się, że jak Negan zobaczy tego pluszaka, to uświadomi sobie, że Ginny jest w mieście. I być może nie będzie chciał jej pomóc, więc oczywiście wzięła go dla siebie, żeby o tym go nie uświadomić. No i też wcześniej przy stole tak troszeczkę nakręciła tego Thomasa na to, żeby bardziej jej pomógł, żeby walczył o to. No tak troszeczkę manipuluje ta Maggie i przekłamuje. Niemniej jednak, oj, jak Negan się o tym dowie, to będzie nieciekawie, nie? Ale do tego też za chwilę jeszcze wrócimy, no nie? Bo dużo strasznie scen też w tym odcinku było. Ale wracając, następnie mamy właśnie Chorwata, który rozmawia tutaj z Perdim. No i właśnie mówimy o tym, co zauważył i każe jego ludziom go chwycić. No i wyjmują z buta list, który on czyta i okazuje się, że to jest oczywiście list od brata Perdiego do niego. On zaczyna płakać, gdy Chorwat czyta ten list i potem mówi dosyć tego. No i w zasadzie wylewa się z wszelkich informacji, czyli mówi, że po prostu ściga tutaj zbiega, był z dwójką innych swoich ludzi, ale już został sam, bo im się nie udało. No i mówi, że ściga Negana. I w zasadzie nawet nie mieliśmy zbytnio czasu zobaczyć reakcji tego całego Chorwata, bo to było, nie wiem, 1,5 sekundy i zrobili cięcie, nie?
Więc ciężko powiedzieć, czy się przestraszył, czy może zdziwił, czy ma jakieś obawy, czy coś innego. No niemniej jednak, jeżeli Negan mówił prawdę i się rozstali w taki sposób, w jaki się rozstali, no to raczej Chorwat, no raczej zakasa teraz rękawy i zmobilizuje pewnie wszystkich ludzi, żeby bardziej pilnowali wszystkiego. Więc może się robić trochę gęściej od ludzi Chorwata wszędzie na ulicach, czy gdziekolwiek indziej, prawda? No ale właśnie, przechodząc dalej, lecimy do sceny. No cóż, pamiętacie Knock Knock z poprzedniego odcinka? Dajcie znać w sumie, czy ta scena z poprzedniego odcinka była lepsza, czy jednak ta z tego. Bo ja chyba stawiam na tą. Ale właśnie, tutaj Luther konfrontuje się z Neganem i pokazuje mu, że znalazł list z tego nowego Babilonu, który Negan sobie zachował, bo grzebał w jego rzeczach. Właśnie o tym, że jest ścigany, że nie można mu ufać i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj widać, że Luther blokuje mu drogę. <clears throat> No i sam Negan mówi, że jeżeli jeszcze raz mu zablokuje drogę, no to zrobi się nieciekawie. No i Luther blokuje mu drugi raz drogę, no i się kurwa zaczyna. Tak jest. Ach, to piękne było. Tak czy siak widzimy, jak Negan próbuje zaatakować Luthera, Luther go łapie i próbuje mu złamać kręgosłup, ale w tym momencie Negan przeciera mu tarką po czole i chłop się przewraca i niefortunnie wpada na kawałek wygiętej rury. Jednocześnie, nadal żyjąc i umierając w agoniach, widzimy, jak Negan tylko się do niego schyla i dociska mu głowę, kurwa, w tą rurkę, żeby go dobić. Ja. No słuchajcie. <clears throat> Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Wiele można powiedzieć o tym serialu dobrego, ale naprawdę tak brutalnych scen, czy to jak była w zeszłym odcinku, czy tak jak była w tym, która uważam, że jest brutalniejsza, dawno żeśmy nie mieli w uniwersum The Walking Dead. Serio. Dawno, chyba z kilka lat dosłownie. Takich mocniejszych scen. To było takie, że och, to był taki badass moment, że ja cię kręcę. No ale dobra. Lecąc dalej, zbliżamy się już oczywiście do końcóweczki odcinka. Widzimy, jak Maggie chce spalić oczywiście tego pluszaka. Wrzuca go do śmietnika. A w międzyczasie widzimy, jak z auta tuż obok podglądają Ginny. Nie wiem, jakim cudem ta dziewczynka przetrwała te wszystkie zombie i dotrwała do nocy i ukryła się w tym aucie niepostrzeżona, ale okej. I wtedy flashbackuje jeszcze raz do właśnie Negana i Ginny. Znaczy, no mamy jeszcze raz flashback, już ostatni raz w tym odcinku. No i tutaj właśnie tak Negan mówi, kurde, długo szukamy tego dinozaura. Nie jest przypadkiem tak, że cały czas ukrył się gdzieś w tym plecaku i ty go po prostu nie znalazłaś? Znaczy myślałaś, że gdzieś się zgubiła, cały czas tutaj był. No i faktycznie wyjmuje go, znajduje. I potem mamy tą całą tam znowu gadkę Negana i potem widzimy jeszcze, jak Ginny się do niego przytula. No i faktycznie nawet sam Negan mówi, że w sumie w tym świecie nie liczą się słowa, tylko czyny. No tak, aż się miło zrobiło. Po tak brutalnej scenie. Taka miła, no.
Także tak jak mówiłem, bardzo fajnie ta rodzicielska relacja jest między nimi i widać, że oni się dogadują, mimo iż Ginny nadal nic nie mówi, ale jednak. Tak czy siak, na sam koniec widzimy, jak Negan odchodzi, zostawiając zwłoki Luthera, co jest dosyć dziwne, bo ktoś je może znaleźć chyba, hello, ale okej. I potem mamy właśnie Maggie, która zapala zapałkę i w sumie nie wiem, czy ją wrzuciła do tego śmietnika, czy nie, ale zakładam, że raczej tak i prawdopodobnie pali tą maskotkę, żeby Negan się nie dowiedział. I na ten moment kończy nam się tak naprawdę odcinek. Ja tutaj od siebie dodam, troszeczkę rzeczy mi się mniej podobało. Kilka scen było bardzo podobnych do siebie, jak tam Maggie gadała z tym Tomaso i zresztą przy stole. To kilka scen było cholernie podobnych. Ten właśnie z tymi zombiakami też nie wiem, jak to wygląda do końca. Niesmacznie się mi na to patrzyło, ale nadal był bardzo dobry, więc myślę, że oceniałbym na takie 8 na 10. No a teraz właśnie, co może się wydarzyć dalej? Otóż może zacznijmy od właśnie Negana, który zabił Luthera. No właśnie, konsekwencje tego mogą być dosyć duże, jeżeli ktoś znajdzie jego zwłoki, więc albo Negan odszedł na chwilę i potem pomyśli, że nie, no dobra, muszę się pozbyć tych zwłok i gdzieś je wyniesie, wyrzuci, ukryje je gdzieś i po prostu posprząta tą krew, żeby nikt nie zauważył. Ewentualnie po prostu powie, że gdzieś Luther zniknął i sobie poszedł, bo to było gdzieś daleko od miejsca, w którym oni nocowali. I potem po prostu, albo po prostu nic nie powie i potem jak ludzie będą mówili, gdzie jest Luther, to on tylko wtrąci, że hej, no w sumie on chyba nie chciał pójść na ten układ, więc może po prostu się wypisał, co nie? I wtedy wszyscy pomyślą, no może faktycznie, co nie? Więc kto wie. Wątpię, żeby też się po prostu przyznał do tego, co zrobił. I też wątpię, żeby chciał zwalić winę na to, że kilku ludzi Chorwata ich zaatakowali i oni po prostu zabili Luthera. Wątpię też, żeby w ten sposób zagrał. Więc albo po prostu nic nie powie i tylko wtrąci. To, że właśnie może po prostu zrezygnował, no bo tam widać było, że on niechętnie podchodził do Negana i do Maggie, do tego planu napadnięcia na tą główną siedzibę Chorwata, no albo po prostu gdzieś ukryje jego zwłoki. Dobra, dalej. Ginny, nasza nieszczęsna Ginny. Wszystko póki co to, co powiedziałem w poprzednim odcinku, się ziszczy prawdopodobnie. To znaczy póki co się pomału sprawdza, bo faktycznie ona uciekła, dotarła i dostała się na ten cały Manhattan. No ale właśnie. Chyba nie jest głupia ta Ginny, tak mi się wydaje, bo też jakby ona widziała, że Maggie pali jej maskotkę jej dinozaura. Więc jakby wydaje mi się, że Ginny przewidziała, że Maggie prawdopodobnie robi to dlatego, bo nie chce, żeby Negan się dowiedział, że ona jest w mieście. Co oznacza, że Ginny pewnie boi się i pewnie nie zaufa Maggie w żaden sposób. Więc dlatego wątpię, żebyśmy mieli kontynuację tej sceny, gdzie Maggie pali tą maskotkę, a Ginny przychodzi i mówi, że chce iść do Negana. Bo prawdopodobnie będzie się bała do niej podejść i jej zaufać. Chociażby też ze względu na jej doświadczenia z ludźmi, gdzie w końcu znalazła zwłoki swojego ojca.
Po którym widać było, że zabił go człowiek, więc no właśnie, pewnie nie będzie ufała. Więc szczerze mówiąc, nie zdziwiłbym się, gdyby dosłownie było coś takiego, że Ginny obserwowałaby z daleka właśnie Maggie i Negana i czekała na odpowiedni moment, jakby Negan się od nich oddzielił i wtedy by do niego przyszła i nie wiem, i chciałaby, żeby odeszli razem. Albo po prostu nie wiedziała, co ma zrobić. Ciężko w sumie stwierdzić. No bo nie jest głupia i nie zaufa Maggie, więc no co, raczej będzie co, starała się gdzieś być na uboczu i czekać, aż właśnie na chwilę Negan się oddzieli, żeby po prostu do niego dołączyć i spróbować z nim uciec stąd. Może jednocześnie w końcu coś powie. No i to niestety może doprowadzić do tego, że natrafi na jakichś ludzi Chorwata i ktoś ją porwie, albo stanie się coś jeszcze gorszego. No właśnie, może być nieciekawie. No a właśnie, wracając jeszcze do tej całej siedziby tego całego Chorwata, na tym całym ringu, że tak powiem, czy tej arenie, to nie wiem, czy pamiętacie, ale w pierwszym odcinku, jak mieliśmy właśnie Hershela, który był w celi, to był ten gość, który uciekł. Wbiegł na dach i zjechał sobie po tyrolce, on ją odciął, spadł z 20 pięter i tam się śmiał. To było inne miejsce niż ta cała arena, co oznacza, że najwyraźniej Chorwat nie przetrzymuje więźniów na tej arenie, co oznacza, że no i tak siak pewnie znowu Hershela nie zobaczymy w tym odcinku, a przynajmniej jeszcze nie w tym odcinku, no bo go tam nie będzie. On po prostu przetrzymuje tych więźniów w innym budynku. Co być może jest takim zabezpieczeniem po ostatnim razie właśnie, kiedy Tomaso uciekł, to stwierdził, że po prostu nie będzie miał wszystkiego w jednym miejscu i po prostu więźniów będzie trzymał w innym budynku. Nie wiem, tak czy siak, no ich trzymał po prostu gdzieś w zwykłym jakimś wieżowcu, chyba, obok innych, gdzieś w mieście, no bo to nie wyglądało jak arena. No więc właśnie, nawet gdyby jakimś cudem dopadli tego Chorwata i kazali mu wyśpiewać, gdzie jest Hershel, to no cóż, gdyby nie chciał im wyśpiewać, to nadal by niczego tutaj nie znaleźli i być może potrzebowaliby go dłużej, a szczerze mówiąc wątpię, żeby go dopadli. Niemniej jednak jestem na 100% pewny, że w następnym odcinku będzie dużo akcji, bo w tym nie było za dużo, plus wszystko się zapowiada na to, że już ten cały plan mają opracowany i że już mają wyruszyć właśnie o świcie, więc no właśnie, będzie ten cały napad, że tak powiem, na tą całą arenę. Prawdopodobnie też przy okazji w jakiś sposób być może będą chcieli zrobić większe zamieszanie na tej całej arenie, być może jakoś otworzyć przejścia i wpuścić jakoś zombie, albo coś w tym stylu, więc no coś czuję, że może się dużo dziać przy tym odcinku. No i przede wszystkim może dojść do konfrontacji Negana z Chorwatem. A widzimy, że Negan no, się zaczął rozkręcać, delikatnie mówiąc. No właśnie. A i przy okazji jeszcze ciekawe, co z tym Perlim tak naprawdę będzie, bo ostatecznie w sumie widać było, że nieźle sobie poradził na tym ringu. Na pewno zaimponował temu Chorwatowi, szczególnie, że on pewnie... Znaczy, szczególnie, że pewnie by mu się przydał kolejny zaradny człowiek, który sobie umie poradzić z zombiakami. No i tutaj też wyśpiewał mu wszystko.
Zobaczymy, może się jakoś dogadają, chociaż wątpię, żeby Perli chciał być z Chorwatem, jeżeli chodzi o to, żeby dla niego służyć, ale żeby go gdzieś tam przez chwilę oszukać, tylko po to, żeby dopaść na przykład Negana, to akurat możliwe. Więc możliwe, że w jakiś tam sposób chwilowo zaczną współpracować, ale szczerze mówiąc nie sądzę, poza tym nie zdziwiłbym się, że zanim by się coś pomiędzy nimi, nie wiem, dogadali, to wtedy by już byli nasi bohaterowie i zrobili rozróbę na tej całej arenie. Także co, tyle ode mnie, dziękuję wam za oglądanie, łapka w górę i subskrypcja mile widziana. No niestety nie za dużo było do pogadania o tym, co będzie dalej w tym odcinku, bo nie za dużo też nam pytań zostało ten odcinek, no ale cóż, jest jak jest. Widzimy się oczywiście za tydzień na omówieniu czwartego odcinka. W zasadzie ten trzeci był trzecim z sześciu, czyli w sumie już półfinałowym tak naprawdę. Zostały nam już tylko trzy. No właśnie, no i oczywiście dzisiaj 20:30 live, analizujemy sobie zwiastun do odcinka czwartego, także co, łapa w górę, subik mile widziany, do zobaczenia i cześć!